Dzień dobry kochani, Paulita w kuchni wita. Słuchajcie, podjęłam się bardzo e, takiego przepisu, który na pewno wywoła burzę komentarzy i to nie podejrzewam, że to będą komentarze pozytywne. A wiecie dlaczego? Bo nagram Wam filmik z daniem, które jest u nas bardzo tradycyjne. Właściwie to tylko zupa, więc już się pewno domyślacie. Każdy w swoim domu ma pewne jakieś tam zasady, jak tą zupę robić. Czyli to jest rosół. Jedni gotują go godzinami, jedni wrzucają do zimnej wody, inni do gorącej wody. Po prostu, że tak powiem, co dom, to swój obyczaj. No i ja podjęłam e, wyzwanie i spróbuję Was przekonać, że ten rosół z Thermomixa wcale nie jest taki zły. Ja wiem, że, że każdy ma swoje tradycje, każdy podtrzymuje ten rosół, się gotuje, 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 ale słuchajcie, tu wcale się nie gotuje znowu też jakoś krótko. Bo rosół ten, mówię o tym z osłoną na noże. On się gotuje cztery godziny, słuchajcie. Nasz czas przygotowania to jest piętnaście minut, ale sam Thermomix gotuje go cztery godziny. Całkowity czas przygotowania jest cztery godziny, więc nie wiem, czy to jest tak mało i czy faktycznie jest taki zły. No, spróbuję Was przekonać. Ja wiem, że Wy, jeżeli chcecie go ugotować, to dużo. Tu wychodzi dwa przecinek dwa litra. Ja z rosołu nie lubię robić pomidorówki, więc dla mnie to nie ma znaczenia, że nie zostanie, nie wiem, na za dwa dni. E, a zawsze tu możecie zrobić sobie więcej takich dodatków typu mięsa i tak dalej, przelać potem do garka, dolać wody i będzie więcej. Ale my jesteśmy przyzwyczajeni tak naprawdę, że mamy zupę na jeden dzień. No czasami na dwa, zależy co jest jeszcze w planach, kto wchodzi do domu, kto wychodzi. No to co, kochani, podejmuję się tego. Rosół tradycyjny. Powiedzmy, że to jest tradycyjny, no nie, przepraszam, rosół. Nie ma tradycyjnego. Jest rosół z Thermomixa z osłoną na noże miksujące. E, więc jak już Wam wspomniałam, stopień trudności łatwy, czas przygotowania piętnaście minut, całkowity cztery godziny i liczba porcji sześć. No i teraz tak, rozpoczynamy gotowanie. Na pokrywie naczynia miksującego stawiamy miskę. No tak, tylko nie dam pokrywy, ale to nie szkodzi, bo można i tak. Stawiamy miskę i wsypujemy tu makaron. Nie wiem, jaki wy makaron lubicie. Ja mam akurat taki, lubię z przepiórczych jaj. I co do makaronu, to oczywiście... Aha, tu mam dwieście pięćdziesiąt, więc po co ja to przysypuję? Tu mam dwieście pięćdziesiąt, więc to będzie cała paczka i troszeczkę. Widzicie, jaka zakręcona? E, I to odstawiamy. I teraz tak, zakładamy osłonę na noże.
Tą osłonkę wkładamy na noże, tak. Nie tak, właśnie, tak. <laughs> Gdzie już podjęłam wyzwanie i się denerwuję, bo to jest takie danie ciężkie, znaczy danie, zupa, no. I do tego dajemy tak, pięćset gramów mięsa wołowego bez kości, na przykład szponder, mostek przekrojony na dwie, trzy części. Ja mam więcej tych części, sobie przekroiłam na mniejsze kawałki i to sobie dalej daję, tylko tu chusteczki mi się zapodziały, już mam. Mam pięćset czterdzieści. Teraz tak, trzysta gramów skrzydełek. Tu są dwie sztuki, ja daję trochę więcej, ponieważ tam w przepisie dalej jest yy, wątróbka, podroby z kurczaka. Ja tego raczej nie używam, więc wolę dać te skrzydełka. I zalewamy to tysiąc trzysta gramów wody, czyli będzie no litr ponad, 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 ponad tysiąc trzysta. Jest, idealnie tysiąc trzysta, słuchajcie. I co dalej? I dalej lecimy dwie do dwie i pół łyżeczki soli. Dwie i pół, ja dam. I co dalej? Zakładamy miarkę z pokrywą i robimy piętnaście minut dziewięćdziesiąt osiem stopni, czyli dziewięćdziesiąt osiem to nie jest gotowanie, tylko takie, no nie do końca, bo sto stopni to jest ugotowanie wody, a tu jest takie nie do końca sto stopni. I tu mamy y, taki ruch kopystkowy, czyli delikatnie przekręcamy pokrętło. No i to się robi tak, piętnaście minut, dziewięćdziesiąt osiem stopni, ruch kopystkowy. A w tym czasie ja sobie tutaj już ogarnę to i będziemy robić dalej, bo musimy tu sobie na patelni podsmażyć cebulkę i dalej, dalej, dalej. Ale to za chwilę wszystko Wam pokażę, tylko sobie tu zrobię jeszcze więcej miejsca i przygotuję już warzywa, bo mam całe piętnaście minut. Kochani, rozgrzewamy patelnię bez tłuszczu, dajemy do niej cebulę pokrojoną osiemdziesiąt gramów i ona musi nam się bardzo mocno przypalić wręcz na patelni. Najlepiej ta, tam od spodu, ale jak macie możliwość przewrócić ją, no to z każdej strony. Wiem, że niektórzy opalają nad gazem, no ale w przepisie jest tak jak jest, więc robimy tak. No to dobra, ja za chwilę Wam pokażę efekt przypalonej cebuli, a w międzyczasie już szykuję sobie następne kroki. Więc kochani, moja cebulka tak wygląda, tak? Nie jest fest spalona, bo stwierdziłam, że chyba aż tak nie będę jej przypalać, ale jest mega brązowa. I co dalej? Jak już mamy tą cebulkę, możecie oczywiście ją podpiec w piekarniku, tak jak mówiłam wcześniej, możecie ją e, op, opie, opalić nad gazem. E, czyli to mamy. Teraz tak, zdjąć pokrywy z naczynia miksującego i usunąć szumowiny. No trochę tych szumowin nam się nazbierało.
Nie wiem, czy będę w stanie Wam pokazać, bo jak przechylę, no coś może tam zobaczycie. Więc zbieramy te szumowiny. Ja mam tu siteczko, możecie sobie pozbierać je za pomocą łyżki tej cedzakowej. Ja mam tu takie małe siteczko, patrzcie, ile tego się zbiera. I to i tak nie będzie wszystko, bo o, co się ruszy, to wiadomo, one będą wychodzić. No ale jest tego, jest, jest, jest dużo. No, widzicie? Co ruszę, to wychodzą. Wiem, że nie wszyscy lubią te szumowiny, aczkolwiek podobno są zdrowe, bo to jest białko ścięte. No ale to też nie wygląda jakoś fajnie w zupie, więc jak najwięcej trzeba ich wyzbierać. O. Dobra, i teraz co dalej robimy? I teraz wrzucamy zrumienioną cebulkę do naszego wywaru. Zakładamy miarkę, z... a nie, jeszcze nie, bo jeszcze tak, liść laurowy, ziele angielskie, goździk, jeżeli ktoś chce, no ja akurat nie dodaję, e, i pieprz czarny, czyli tak, ja dodaję liść laurowy, dziesięć ziarenek pieprzu czarnego i ziele angielskie. I zakładamy miarkę z pokrywą. I teraz, moi drodzy, sześćdziesiąt minut, dziewięćdziesiąt stopni, obroty, tak zwane kopystkowe, czyli podgrzewanie. Więc tak naprawdę on będzie się teraz pomału, pomału gotował. Jeszcze parę, parę kroków przed nami, jeszcze warzywa, gotowanie makaronu. Ale ja już teraz sobie ogarniam, tu rosołek się pomału gotuje i się widzimy za sześćdziesiąt minut. No i tak, jakiś tam etap rosołowy mamy zakończony. Lecimy dalej z tymi krokami. Teraz tak, ostrożnie wyjąć cebulę i skrzydełka. Mm, się tu tego narobiło. Spróbuję tak wyjąć skrzydełka, bo tu widzę są na wierzchu. Jedno, drugie, trzecie. Cebulę to będzie ciężko namierzyć, a jest kawałki rozgotowane. Skrzydełka są ładnie zrobione, mięciutkie. Powiem Wam tylko tyle, że pływa tu e, część od tej cebuli, ale to wszystko można z siteczkiem zdjąć albo ewentualnie przecedzić, ale nie róbcie tak jak w jakimś tam dowcipie, że przecedzamy rosół, czyli warzywa zostają w sitku, a woda ląduje w zlewie, bo <laughs> taki, takie coś krąży gdzieś tam po internecie. No nie widzę tej cebuli, gdzieś się... Dobra, na razie mam jedną. Co mamy dalej zrobić? Teraz tak. sto pięćdziesiąt gramów podrobów drobiowych. Ja tu już Wam mówiłam, ja nie daję. Tu mogą być serca, żołądki. Ja to pomijam. I teraz tak, nie daję tych podrobów, więc zostaje tak. E, Wstawiamy dalej ten rosół. Na razie jeszcze bez warzyw. Kolejne siedemdziesiąt pięć minut, dziewięćdziesiąt stopni, obroty kopystkowe. Zobaczcie, jakie mamy piękne warzywa przygotowane. No po prostu marchewa cudowna. Wszystko pomyłam i szykuję. Będzie smaczny rosołek z takich świeżych. Ale to jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę. No to do zobaczenia. Cebulę możecie wyrzucić, chyba że ktoś lubi taką zjeść. A skrzydełka możecie użyć do innych rzeczy, albo na przykład też je obrać i dać potem do rosołu. Ale zobaczymy, co będzie dalej. Nasze siedemdziesiąt pięć minut minęło, lecimy dalej. Co my tu jeszcze mamy do zrobienia? Więc teraz wyciągamy ostrożnie wołowinę i podroby. No ja nie dawałam podrobów, więc tylko wyciągam wołowinkę. I teraz albo możecie to mięsko całe podzielić i dodać sobie do tego rosołku, jak już będziemy jeść. Albo możecie użyć na przykład do pierożków z mięsem. Ja jeszcze nie wiem, co z tym zrobię, bo mnie i kusi i to, i to. Ale dobra, wyjęłam wołowinkę. Lecimy dalej z przepisem. Lecimy, no. I teraz mamy dodać czterysta gramów warzyw mieszanych. Marchewka, pietruszka, seler, por. Ja tu mam troszeczkę więcej. Ło, marchewka już uciekła sobie. No patrz, dobra. I teraz tak. Yy, smak tego... Nie, nie mam tyle. Dobra. trzysta, mi coś się tego. Za chwilę sobie dodam jeszcze. E, bynajmniej... E, widzicie, już się zagubiłam. Bynajmniej chodzi o to, jeżeli dacie więcej marchewki, to ten rosołek będzie słodszy. Także ja sobie tu jeszcze dorzucę te warzywka. E, I teraz tak, jedną łyżeczkę lubczyku suszonego lub dwie, trzy e, gałązki świeżego. Ja tu mam Maggi, więc użyję sobie Maggi, takie prawdziwe wysuszone, słuchajcie, wygląda tak. Pięknie pachnie, więc ja sobie wrzucam dwie gałązki i muszę dorzucić tych warzywek. Ale żeby Was nie przytrzymywać, jeszcze pięćdziesiąt gramów pomidora i to opcjonalnie. Niektórzy dają, niektórzy nie. Robi się trochę kolor i trochę inny smak, ale ja nie daję pomidora, bo to bardziej mi się kojarzy z pomidorówką, więc pomidor u mnie pomijam i lecę dalej. I teraz dolewamy zimnej wody, żeby były dwa przecinek dwa litry. U mnie tu tak niewiele, ale z dwieście mililitrów trzeba tej wody dolać, choć jeszcze dorzucę troszeczkę sobie warzyw, no to już nie będę aż tak dużo uzupełniać wody. I co dalej? Lecimy dalej. Znowu siedemdziesiąt pięć minut, dziewięćdziesiąt stopni, obroty kopystkowe. I w tym czasie, słuchajcie, gotujemy makaron. Ja sobie E, użyję, użyję Frienda i we Friendzie sobie ugotuję makaron, zagotuję wodę, wrzucę sobie e, makaron i będzie. Tylko teraz tak, tu mamy siedemdziesiąt pięć minut, wiadomo, że makaron nam się tyle nie gotuje, no ale też nie musimy czekać do końca, no bo makaron używamy jako e, wystudzony, tak? Więc możemy już sobie e, wstawić, wy możecie wstawić oczywiście na kuchence wodę w garnku, zagotować makaron, ja używam Frienda. No i tak niewiele zostało nam do końca, ale jeszcze troszeczkę będziemy próbować rosół. Do zobaczenia, do, do zobaczenia za jakieś siedemdziesiąt pięć minut. Więc kochani, sprawa wygląda następująco. Rosół oficjalnie już mamy ugotowany, ale jeszcze mamy parę rzeczy do zrobienia. Musimy wyjąć marchewkę i te wszystkie warzywa do miseczki osobno. I następnie rosół przecedzić. Tylko musicie pamiętać, że w tym naszym naczyniu jest osłonka na noże. I trzeba ją przetrzymać, żeby ona nie wypadła, żebyście się nie poparzyli, bo pamiętajcie, rosół jest mega, mega gorący. Więc tak, ja wyciągam, widzę, marchewka jest chyba miękka. Sprawdzę, żebyście nie mówili. No taka, można by było ją jeszcze podgotować. Na pewno mięso wołowe jest twarde, więc mięso na pewno trzeba by było jeszcze, jeżeli chcecie je spożyć w rosole, można je jeszcze zostawić na spokojnie, żeby się gotowało. Marchewka jest taka al dente, aczkolwiek gotowało się to wszystko naprawdę długo. Widzicie, wyciągam te wszystkie liście, rozma- nie rozmaryny, tylko yy, maggi. Dobra, ja sobie to spokojnie wyłowię, przecedzę ten rosół i zaraz Wam pokażę, jak on wygląda. Żeby nie było, że robię coś poza wizją, chcę Wam pokazać od początku do końca. I teraz właśnie, trzeba pamiętać, żeby tą osłonkę przytrzymać, ale ja będę tak naprawdę malutko tego odcedzać, więc i małym takim siteczkiem chcę Wam pokazać, jak to wszystko wygląda, żeby... O! No nie jest on taki żółciutki, ponieważ była tu wołowina, która daje nam ciemny kolor. Teraz tak, tu właśnie mamy to przecedzić, podawać z marchewką, makaronem i ugotowaną pietruszką. Makaron wrzucamy do zupki. Słuchajcie, ja zawsze do rosołu daję jeszcze sobie kurkumę, więc to jest też fajny taki kolor.
Można dodać właśnie marcheweczki. No i próbuję. No i oczywiście pietruszka, zobaczcie, no nie jest to kolor taki rosołu, taki typowo, typowo żółciutki, bo jest tu dodana wołowina, aczkolwiek też nie jest zły. E, mówię, ja mogę tu dodać sobie kurkumy, bo bardzo lubię, ona dodaje też kolor. Można dodać przyprawę uniwersalną, też ma w sobie kurkumę i dodaje kolor. No ale teraz chwila prawdy, nie dawaliśmy tu pieprzu, więc na pewno go będzie brakowało. Próbujemy. Ale aromatyczny jest, bo to mięso, zobaczcie, długo się mięsko czuć. Tak jakby pieprz było czuć, którego nie dawałam, ale no coś tu jest takie pikantne. Sprawdzę marchewkę. No i marchewka mogłaby być jeszcze chwilę. Jest mega gorący. A, pieprz był, przecież były kulki z pieprzem, faktycznie, także jest pikantny, ale mówię, brakuje mi tutaj kurkumy, więc ja sobie dosypuję tak naprawdę trochę przyprawy uniwersalnej, żebyście nie mówili potem, że zrobiłam to, kolor w, w miseczce był inny, a potem na zdjęciach jest inny. Więc dosypuję sobie przyprawę uniwersalną, tak? Mniej więcej łyżeczkę. I do tego dosypię sobie kurkumę, którą bardzo lubię, ponieważ ma naprawdę bardzo duże właściwości. Dosłownie tak nawet nie pół łyżeczki. Wrócę z tym, yy, z tymi ustawieniami, co było gotowanie, ale już nie potrzebuję aż siedemdziesięciu pięciu minut. Dosłownie pięć minut zagotuję e, ten, ten rosołek sobie, żeby te przyprawy e, trochę się dobrze, to, trochę się wymieszały z tym. No i słuchajcie, i wrócę jeszcze do Was za chwilę. Bynajmniej rosół, oprócz tego, że wygląd ma taki, aczkolwiek nie jest zły, bo mówię, no jakiś tam kolorek nabiera, tłuściutki jest, bo pływa sobie e, tłuszczyk na nim, w smaku jest dobry, pieprz czuć, pomimo tego, że myślałam, że nie, ale przecież były kulki. No i naprawdę długo się gotuje. Ale dobra, zwrócimy za jakieś pięć minut, pokażę Wam, czy się zmieniło coś po dodaniu tych przypraw. Przedłużyłam czas o dziesięć minut, z tym, że dorzuciłam z powrotem te marchewki. Zobaczymy, czy przez dziesięć minut coś się wydarzyło i dorzuciłam jeszcze to mięso wołowe. Bo stwierdziłam, że skoro ten rosół ma się przerobić tak jakby z tymi przyprawami, więc może jeszcze skorzystam z tych paru minut i sprawdzę, co się wydarzy z marchewką i z tym mięsem e, wołowym. Teraz tak, muszę znowu wyłowić te nasze marchewki i mięso.
Bynajmniej warzywa zrobiły się żółte. Najbardziej to widać w przypadku selera, pory i pietruszki. Mięso raczej przez pięć, przez dziesięć minut nie zmieniło jakiegoś tam konsystencji, bo podejrzewam, że dalej jest twardawe. Ale takie są uroki mięsa wołowego, niestety. Ale zaraz wszystko sprawdzimy. Czy coś tu jeszcze zostało? Jeszcze zostało. Ale to nic, ja nie będę tak wybierać do końca, bo ja nie będę przecedzała całego. Tylko chcę Wam pokazać. Mam miseczkę. Przerzucę sobie makaronik. O, już się przerzucił sam na blat. Och jejka. A troszkę za dużo. I teraz przeleję troszeczkę tego rosołu. Zobaczycie, jaka zmiana jest po dodaniu kurkumy i tej przyprawy uniwersalnej. Dobra. Starczy, bo kto to później zje wszystko naraz. Ok. No i możemy... Aha, przede wszystkim sprawdzę marchewkę. Jest mega gorąca. Poprawiło się. Na pewno się poprawiło z marchewką, aczkolwiek jeszcze jest taka troszkę al dente, ale ja lubię takie bardziej, bo jest co pogryźć. No i teraz spójrzcie na ten kolor. Ten rosół wygląda już jak rosół, tak? Żółciutki, no nie mam jak Wam pokazać od góry, ale pokażę Wam tak. Jest żółciutki i naprawdę dla porównania pokażę Wam jeszcze ten. O. Dodatek kurkumy naprawdę zmienił barwę rosołu. Jest naprawdę taki żółciutki, jakbyście chcieli. I ta przyprawa uniwersalna. No i oczywiście teraz próba. Naprawdę. Kolor jest niesamowity. Taki, jak powinien być. W smaku się niewiele zmieniło, bo kurkuma w takiej ilości niewiele zmienia. Kolor jest fajny. No ja bym tu dosoliła jeszcze, ale to jest moje zdanie. Wiecie, że ja jestem trochę na punkcie solenia przesolona. No i kolorek mi się teraz podoba. Więc kochani, ja wiem, że to będzie burza, ale po pierwsze, ten rosół nie gotuje się jakoś zbytnio krótko, bo jak sprawdzimy sobie, e, to przecież tak naprawdę, no, wyszłam z tego zamiast Tak naprawdę chciałam, no cztery godziny były, tak? Czyli po siedemdziesiąt pięć, po siedemdziesiąt pięć minut. Ja jeszcze wydłużyłam tutaj ten czas. Także ten rosół wcale się nie robi tak krótko. Nie robi się w jakiejś mega dużej temperaturze, bo na początku się dziewięćdziesiąt osiem, potem dziewięćdziesiąt. Także to jest też takie, tak jak wy nastawiacie, żeby on tam sobie pyrkał, tak samo tu, tylko że obracają się noże, ale noże są przysłonięte osłonką, więc tak naprawdę to też nie ma jakiegoś fest zawirowania w tym naszym naczyniu. No i wiem, że będziecie na pewno komentować to, ale ja przyznam się szczerze, że ja taki rosół mogę sobie robić. Tym bardziej, że my robimy zupy przeważnie na jeden dzień, tak jak już Wam wspominałam. Jest jeszcze inny przepis na rosół, może kiedyś też się odważę go zrobić, ale ja na przykład rosołu aż tak często nie jadam. Wiem, że Wy macie też, co niektórzy mają tradycję, jecie rosół co niedzielę. No ja aż tak, tak tradycyjna nie jestem, bo lubię różne zupy. No mięso niestety dalej mamy twarde. No taki, taki jest właśnie, że lepiej chyba zamiast y, kupić po prostu kawałek wołowiny, a to jest taki długi, albo wieprzowiny. No to piszcie mi, jak wy gotujecie rosół, co sądzicie na temat tego z Thermomixa, jakie mięsko dajecie, jakie warzywa, co na przykład można by było ulepszyć w tym przepisie, bo zawsze można napisać do firmy, żeby na przykład stworzyli nowy przepis. Zresztą niedługo będziecie tworzyć swoje własne przepisy i ja z miłą chęcią będę je testować, zwłaszcza na taki rosół. Tak, to jest dobry pomysł. Każdy niech stworzy swój przepis i najlepiej mi przyśle, jak w Thermomixie zrobić dobrze, żeby ugotować wspaniały i pyszny rosół. To co, kochani? Burza rozpętana, piszcie swoje e, opinie, co poprawiamy, czy robimy w ogóle ten rosół, czy nie. Ja na przykład wiem, że na kempingu to jest cudowna rzecz, bo mogę sobie wyjeżdżając nie korzystać z kuchenki, e, mogę wstawić sobie ten rosół i sobie spokojnie odpoczywać, tak? We frandzie ugotować sobie na przykład makaron. Nie zawsze są warunki do ugotowania rosołu, a jak go lubicie, to w Thermomixie sobie go zrobicie po prostu. No to co? Ja na przykład jestem za tym, żeby gotować taki rosół. A wy? Pozdrawiam Was i zaczynamy rozmowę, dyskusję. Piszcie, co Wy sądzicie na ten temat. Buziaki! Miłej niedzieli! Pa!